Jesteśmy na wysokości tysiąca ośmiuset metrów na przełęczy o nazwie Avoriaz. To są francuskie Alpy, około czterdzieści kilometrów na południe od jeziora Le Mans, zwanego popularnie Jeziorem Genewskim. Przed nami po prawej stronie szczyty o nazwie Les Hauts Forts, czyli mocne szczyty. Osio- mają one wysokość około dwa tysiące czterysta metrów. Można tam pojechać wyciągiem krzesełkowym na wysokość około dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów i szusować stamtąd w dół czterysta pięćdziesiąt metrów z powrotem na Avoriaz. Tutaj na Avoriaz zbudowano cały kompleks rozrywkowy i hotelowy. Widzimy duże hotele, tutaj niestety nie jest tanio mieszkać i jest to jakby raj dla zjazdowców, a ja jestem na nartach biegowych. Tu jesteśmy na stacji dla helikopterów i dla ratowników górskich. No, na nartach wielu ludzi łamie sobie nogi i trzeba go helikopterem wwieźć do szpitala. A tam widać w dalszym ciągu zaśnieżone zbocza tych właśnie mocnych szczytów. Ski de fond, czyli narty biegowe. To jest trasa dla nart biegowych, nawet specjalnie przystosowana do tego przez Retrak. Tą trasą możemy dojść lub dobiec do stacji kolejki linowej, która się nazywa Super Morzine. Właśnie będę próbował to zrobić, oglądając po drodze przepiękne widoki. Miasteczko Morzine jest położone na wysokości około dziewięćset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, czyli tak jak Kuźnice w Zakopanem. I z tego miasteczka jest kolejka linowa zwana Super Morzine do stacji położonej już na wysokości tysiąca czterystu pięćdziesięciu metrów. W tym momencie jesteśmy na wysokości około tysiąc siedemset pięćdziesiąt metrów, czyli musimy zejść lub zjechać około trzystu metrów w dół. Tu podziwiamy szczyty i zaśnieżone zbocza mocnych szczytów. A teraz jedziemy troszkę w dół, troszkę w górę. Ta trasa w zasadzie nie powinna schodzić zbyt nisko, aczkolwiek Super Morzine jest na niższej wysokości, o prawie trzysta metrów. Jak dotąd trasa jest bardzo dobrze przygotowana.
Dotarliśmy do kolejnego wyciągu, który prowadzi na przełęcz o nazwie La Ferme de Zero Sex. A my, my jesteśmy trochę wyżej, na punkcie widokowym, z którego widać dwutysięczniki o nazwie Chalets de Lens. Te góry Chalets de Lens mają wysokość około dwa tysiące sto metrów. Nie są więc to najwyższe góry, ale bardzo ładne. I teraz będziemy musieli już tylko posuwać się w dół. No, śnieg staje się coraz bardziej mokry, bo jesteśmy już poniżej tysiąca siedmiuset metrów. A tu już zupełnie glina wychodzi spod śniegu. No, próbuję jeszcze dalej jechać z trudem, aż w końcu dojechałem do miejsca, gdzie niestety dalej już się nie dało. Wpadłem w błotnistą kałużę, zdjąłem więc narty i dalej będę musiał już pomaszerować pieszo, aż do kolejki Super Morzine. Następnego dnia jesteśmy już po drugiej, zachodniej stronie Doliny Morzine. Ten region gór nazywa się Les Gets, a kolej linowa, która można tu dojechać, to Le Pleney. Ta kolej startuje z dziewięćset dziewięćdziesięciu metrów w Morzine i dowozi narciarzy na tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza. Jesteśmy więc niżej niż w Avoriaz i może dlatego śnieg jest mokry. Zresztą dzisiaj jest tutaj plus pięć stopni, a więc taka trochę wiosna. Z końcowej stacji Le Pleney, która jest na wysokości tysiąca pięciuset metrów, kolej krzesełkowa dowozi nas na kolejny szczyt, który jest niewiele wyżej, bo na wysokości tysiąc pięćset czterdzieści metrów. I tu właśnie teraz jesteśmy, widzimy, jest tu restauracja. No jest w ogóle generalnie dosyć płaski teren i dlatego całkiem nieźle można sobie tutaj pobiegać na nartach biegowych. No i na ten szczyt prowadzą jeszcze inne koleje krzesełkowe. Możemy też popatrzeć sobie, odpocząć na szczycie i podziwiać widoki gór.
A tam w oddali widzimy przełęcz Avoriaz. Robimy zbliżenie i widzimy Avoriaz, a za Avoriaz widzimy szczyty. Po tych szczytach biegnie granica pomiędzy Francją i Szwajcarią, a ten ostatni szczyt to Le Moset. On już jest w Szwajcarii i można na niego pojechać kolejką krzesełkową z Avoriaz. To już nasz ostatni dzień na nartach. Z powrotem na trasie Ski de Fond w Avoriaz. Jest tutaj małe wzniesienie. Spróbuję sobie trochę zjazdów na nartach biegowych. Na nartach biegowych można też całkiem szybko jechać. Byle było tylko gdzie się zatrzymać i wyhamować. I dojeżdżamy do stanowiska helikopterów i ratowników górskich.
No, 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 no.
Nawet jeden helikopter widzimy, że już stoi i czeka na akcję. Pora wracać do Avoriaz. Tam w Avoriaz jest końcowa stacja kolejki Prodains Express. I tą kolejką zjedziemy na dół do małej wioski Prodains, która jest dzielnicą Morzine. To jest bardzo nowoczesna kolej. Kolej linowa, która zabiera prawie dwadzieścia osób albo i więcej do wagonika. Te góry w bliższej panoramie to Les Gets, gdzie byliśmy wczoraj, a tam w dali dwutysięczniki. No i narciarze. Większość tych gór ma pomiędzy dwa tysiące a dwa i pół tysiąca metrów. No i tak żegnamy się w tym roku z Alpami i może wrócimy tu kiedyś.